Dzień dobry. W tym filmie porozmawiamy o pytaniu, które słyszę bardzo często. Czy pracownik odpowiada, jeśli szkoda, którą wyrządził, była nieumyślna? Na pierwszy rzut oka odpowiedź wydaje się oczywista. Skoro to wypadek, to pewnie nie odpowiada. Ale kodeks pracy mówi co innego. Zasada jest taka, odpowiedzialność pracownika opiera się na winie. I ta wina może być umyślna, wtedy pracownik chciał wyrządzić szkodę lub godził się na jej powstanie, albo może być też nieumyślna, to jest najczęstszy przypadek. Wina nieumyślna występuje wtedy, gdy pracownik nie chciał wyrządzić szkody, ale mógł jej uniknąć, gdyby zachował ostrożność. Na przykład kierowca, który zostawia auto z towarem w niebaz-, niezabezpieczonym miejscu na noc, albo magazynier, który nie sprawdził, czy drzwi są zamknięte. Jakie są konsekwencje? Przy winie nieumyślnej odpowiedzialność pracownika jest ograniczona, nie zapłaci wszystkiego. Co do zasady maksymalnie trzymiesięczne pensje. To mówi artykuł sto dziewiętnaście Kodeksu Pracy. Ale uwaga, jeśli szkoda była wyrządzona umyślnie, wtedy pracownik płaci pełną kwotę szkody. Bez ograniczeń, dlatego dla pracodawcy ważne jest ustalenie, jaka była forma winy. A co z mieniem powierzonym, na przykład gotówką albo samochodem? Tutaj obowiązuje inna zasada. Jeśli powierzenie było prawidłowe i pracownik nie rozliczył się z mienia, odpowiada w pełnej wysokości, nawet gdy szkoda była nieumyślna. Dlatego tak ważna jest dobrze spisana umowa powierzenia. Zatem ograniczenie wysokości odszkodowania dotyczy wyłącznie pracowników, którzy nieumyślnie wyrządzili szkodę w mieniu innym niż powierzone. To domniemanie winy pracownika, które znajduje zastosowanie w przypadku prawidłowego powierzenia mienia, daje pracodawcy ogromną przewagę. Jeśli masz dokument, nie musisz udowadniać, kto zawinił. To pracownik musi się wówczas bronić i wykazać, że szkoda powstała z przyczyn od niego niezależnych. Podsumowując, tak, za szkodę nieumyślną pracownik też odpowiada, ale wysokość odszkodowania zależy od tego, czy była to zwykła odpowiedzialność, czy odpowiedzialność za mienie powierzone. Dlatego zawsze warto mieć dokumenty, to daje bezpieczeństwo pracodawcy. To oczywiście tylko ogólny zarys tematu. Każda sprawa jest inna. Jeśli potrzebujesz pomocy w przygotowaniu dokumentów, zapraszam na underscore kropka p l. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.